Regulator przepływu od Bizona to jest taki trochę oryginał, widać. Chcemy go wstawić do miodowego Bizona z tego względu, że ten, co tam jest aktualnie, no nie za bardzo coś chodzi. Jakiś czas było dobrze, ale znowu jest, że kierownica ciężko chodzi. Prawdopodobnie się przytkał, ale ten regulator jak był zamontowany, mimo że ciekł, on pięknie chodził. Kierownica naprawdę lekko chodziła. Dlatego ja chcę tu się zająć uszczelnieniem tego urządzenia. Powymieniam miedziane podkładki. Patrzę, czy coś tu nie wypadło. Tu jest jakieś oczko, ale ono jest przykręcone. Nie wypada nic. Dobra. Ze wszech stron się leje olej. Dobra. To też poszło. I tu jest taki, widzę, z przejściówką trochę inny. Z tej strony króciec, bo jest i mały, i duży. Tam były tylko takie, a tu z tyłu jest na duży jakiś. Teraz pytanie, jak to odkręcić? Może się odkręci tylko ta zewnętrzna część, a może wszystko. Dobrze. Tak chciałem, żeby się właśnie odkręciło. Też tutaj do wymiany ta podkładka. No i tu już chyba będzie problem. Klucz 30 się kłania. A takiej nasadki chyba nie mam. Muszę sobie kiedyś kupić taką 30. Tak to będę musiał ją zwykłym kluczem odkręcić. Może się nie rozleci nic. O, poszło. Taka redukcja to jest. No, tu coś mnie tu wypchnęło, widzę. Co tutaj się już coś dzieje? Coś chce wypaść. No ale dobra, to jeszcze nic sobie nie wypadnie coś. Taki tłoczek. I sprężyna pewnie jest. Tak jest. Dobra, czy wszystko, co miało wypaść? Chyba wszystko. No dobra, jak jest wszystko, to teraz to trzeba odkręcić. Tu jest bez żadnej podkładki, o dziwo. Miedziane i tu ciekło. Pójdzie to, czy nie pójdzie? Poszło.
Dobra. I teraz trzeba się przyjrzeć tej sytuacji. To jest prawie symetryczne i od strony tutaj, gdzie była tabliczka znamionowa, ma być korek. Trzeba o tym pamiętać, żeby nie zamienić miejscami. No dobra. I tu uszczelka musi być. I tu, i tu. No wszędzie muszą być uszczelki. Tutaj, tutaj. Wszędzie, gdzie jest to możliwe. Dobra, trzeba iść szukać uszczelek. Dobra, przyszedł czas na składanie. Koreczek. Taka jakaś piękna uszczelka. To wszystko ładnie wyczyściłem, umyłem. Koreczki, wszystko. O. Ale ten miał być z tyłu. Kurczę, to jednego mi już brakuje w takim razie. Czegoś tutaj. To przyjdzie tu. Sprężyna. Tłoczek. Tu z tyłu będzie na ten duży gwint. Tu na małe jeszcze jednego brakuje. Gdzie to się zawieruszyło? Dobra, znalazło się. Zguba się znalazła. Gdzieś na myjnie leżała.
I teraz trzeba to poskręcać wszystko ładnie. Zobaczymy, czy to się da tak łatwo poskręcać. Czyszczę klucze, żeby tam nie było żadnego opiłka. Dobra. Tu jest chyba klucz 22. Jakiś większy klucz, 24 chyba. 23. 24. Tu. Tu jest 27. To już chyba było dokręcane. Zostało jeszcze tylko to. To jest klucz 30. No i dobra, jest pouszczelniane. To jest jakieś 40 napisane A, P, B. Albo 8. Tu to jest korek. A, P, B. A, P 8, albo 8, albo B.
Dobra. Trzeba go ładnie teraz odtłuścić, zakorkować i pomalować. Takiego korka nie mam. Nie widzę, żebym miał coś takiego. Zakorkuję papierem.